No dzisiaj odwiedziła nas ulewa, akurat w południe, i nasza krówka przyszła na obiad. Raczej z obiadem przyszła do Murcuni. No już Murcunia, jak widać, rośnie. Już 120 na pewno ma kilogram. I tylko na mleku. Nam nic nie zostawia. No Basia postanowiła też <laughs> dołączyć do pory obiadowej na wodopoju. No i tak spędzamy miło czas. No trzeba wszystko wyssać do końca, aby nikomu nie zostało. To jeszcze z parę kilogramów mi dojdzie. Tak myślę. Murcunia. No, to będziemy życzyć smacznego. I do zobaczenia i usłyszenia.